Maria Wardzichowska Woźniak. Szyfr. W zakamarkach twojego ciała znajduje się szyfr z kluczem do odczytu. Dajemy ci do rączki narzędzia, którymi się posługujesz. Chwytasz wszystko, trzymasz moją rękę mocno, natężniasz siły. To najważniejsza praca, przypominająca stworzenie świata, podniesienie główki na milimetr. Wreszcie cały się podniesiesz. To jest odblokowanie szyfru. Coś się staje. Dopiero potem wiesz, co najpierw dotykasz, potem wiesz czego.